Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Sarysonek Wysypy, a dzisiaj będziemy po prostu przechodzić sobie parkurki. I na samym wstęp- wstępie chciałam pozdrowić Toficzka. Jak to ogląda, to pozdrawiam. Yy, I będziemy po prostu przechodzić jakieś parkurki. Yy, I popowiadam trochę historii z życia. Ogólnie mamy brakuje do levelu. Nie odbierzemy sobie nagród, bo przed chwilą próbowałam nagrać ten odcinek, ale mi ścięło po prostu cały Blockstar Planet i musiałam wyłączyć telefon i w ogóle. Nie wiem, po prostu mi czasami ścina, a czasami nie. No, więc taka historia z życia. W sumie z życia Blockstar Planet. Jezu, ugychy. Yy, po prostu teraz y, zaczął ktoś y, do mnie wypisywać na mesie. Super po prostu. Yy, tak. Dobra, więc yy, Kamlox wypuścił nowy parkour i pisaliśmy sobie z Kamloxem. Tak, pisaliśmy z Kamloxem. Y, Jak ktoś nie wie, to ja, ja z Kamloxem mam taką sprawę jedną. Yy, tak, tutaj. I on wbijał level na tym parkurze. Po prostu g- gadaliśmy sobie z Kamloxem, sobie pisaliśmy na czacie. Yy, bo tak, kiedyś, yy, tak dokładnie to, kiedyś na live'ie i będę sobie przechodzić parkurki. Kiedyś na live'ie yy, dałam mu włosy króliczkowe. Chyba mówiłam to kiedyś, ale nie wiem. Yy, I po prostu on mnie dodał na, securi- na securities, czy tak tam się mówi, sorry. Yy, I po prostu, a ja już mam go na sec- y, securities, czy tak tam. Po prostu mam już Kamloxa w znaj na tym drugim ko- jego koncie. Yy, no i teraz się boję, bo mu nie pisałam, że ja już cię miałam kiedyś na koncie i w ogóle. I boję się teraz, że on mnie wywali z, z, securi- z securities na, na gaminga, ale no okej, w sumie też mi się będzie podobać. Mogę mu dać rzecz z gazetki i mnie doda na securi- securities. Po prostu czekam, aż zobaczę tam na Insta, bo musi sprawdzić tylko, czy wiecie, czy ja mu to naprawdę dam i w ogóle. Po prostu na live zapomniał, że ma dodawać za włosy i mi po prostu nie dodał i dodał mnie na securities. Bo powiedział, że dodaje ce- za cenę Unii. Jeszcze osoba mi potwierdziła na czacie, że doda mnie za króliczkowe. I co? I dodał mnie na securities. No i taka historia z życia. No i czekam. Pewnie jutro, czy jak nie zapomni Kamlox, to może, yy, może dostanę yy, się do jego znaj. Bardzo bym chciała, bo wiecie, no, bym mogła nagrać odcinek, jak jestem na odcinku Kamloxa. Fajnie by było też. Bo mogę teraz też być na odcinku. Jak ktoś ogląda Kamloxa, to możecie zobaczyć, jak będzie jakiś najnowszy odcinek, czy ja tam będę na przykład. Znaczy ja na pewno napiszę gdzieś tam na TikToku, czy coś. Może wrzucę tą akcję yy, na TikToka czy coś, no. No i taka historia też z życia. Dalej.
Yy, że kiedyś dałam Kamloxowi właśnie, żeby dodał mnie do Securities buty Billy. A wiecie, co się później okazało, że on dodaje za unik, że on dodaje za rzeczy z gazetki. Ja miałam takie po prostu yy, aha, nie? Takie wytychy, nie? I why, dlaczego, nie? I byłam taka smutna, ale później pomyślałam, że no i tak już jestem takim debilem, że to po prostu normalnie y, nareszcie kiedyś pomyślę, jak on tak zrobi. No. Też historia z życia kolejna, że kiedyś dałam Uni Klawi i ona mnie nie dodała, czy tak to tam było. Czekajcie, bo już sama zapomniałam. O! To było tak, że dałam jej y, buty czy coś i ona nagle powiedziała, że nie dodaje za buty. Nagle, tak w ogóle sobie y, nagle powiedziała na odcinku i nie miejcie do mnie problemów, jak ja was nie dodam za buty. I w ogóle ja byłam taka wkurzona, bo dam jej buty, nawet ani nie podziękowała, ani nic, bo tak szybko otwierała prezenty, że nawet nie, nie zdążyło się te moje buty załadować. Buty glam jej dałam. Po prostu, no. Więc, yy, więc napiszcie w komentarzu, czy polecacie mi dawać Cikakowi Inka. <laughs> Bo Cikak dodaje za Inki. Nie wiem, czemu mam takie głupie lagi. No. I po prostu <laughs> taka cringe'uwa. No. Miałam mu dać buty króliczkowe, ale stwierdziłam, że jak mnie doda na dripkach, to też będzie dobrze, bo on na Cikaku za dużo nie gra, tylko bardziej na dripkach. Więc będzie fajnie po prostu, jak mnie doda na dripkach. No. Więc byle tam, gdzie Cikak, bo po prostu ja Cikaka oglądam. Jeszcze Leśnemu nic nie dałam, muszę coś Leśnemu jeszcze dać. Ogólnie sobie kolekcjonuję youtuberów z Naj. Na razie to mam tylko Kamloxa. O! Historia z Mikalo. Mikalo yy, dałam mu Inka. Na początek serii, jak otwierał prezenty. Wiecie, co on zrobił? Powiedział, że wszystkie prezenty będzie otwierać. Nie? I później, wiecie, co, co się okazało? Że on skończył serię nagle. Nagle skończył serię. Yy, po prostu po paru tych i nawet nie otworzył tego prezentu, nawet mi nie dodał jeszcze. Więc czekam nadal, bo on już przestał grać na Mikusiu, więc po prostu super. I mój Ink zrobił bye bye, nawet go jeszcze Mikalo nie otworzył. Taka historia też z życia kolejna, że dałam Klawi dripa i pojawiłam się na niej, na niej na odcinku. Zginęłam, dobra, wychodzę. Na odcinku, więc może wam wkleję, bo ona coś tam gadała i po prostu mnie pisała. Yy, myślałam, że ona dodaje za dripy. Też jestem taka puknięta, że myślałam, że ona dodaje za dripy. Yy, I po prostu yy, dałam jej yy, Właśnie tego dripa, bo myślałam, że mnie doda. <laughs> I ona pina później mi napisała w tym, w liście życzeń i później ciaska do mnie mówi: ej, Sara, a ty wiesz, że byłaś na odcinku Klaui, nie? A ja takie, co? Nie? Przecież jak? Nie? I takie patrzę później, że byłam na odcinku Klaui, znalazłam ten moment. I w sumie się cieszę, ale w sumie się nie cieszę. Bo mogłam jej nie dawać, bo on miał taki ładny kolorek. O, to jest klucz. On miał taki ładny kolorek i po prostu był idealny, żebym ja go nosiła, bo ja teraz mam taki styl pastel, czy tak to tam? No. I napiszcie, jak wam się podobał y, po prostu tydzień unikatów, y, bo mi się super po prostu podobał. Nakupowałam sobie tyle sopli rano przed szkołą jeszcze, jak miał się kończyć ten, y, to y, jak miał się kończyć tydzień Unii, to kupiłam sobie jedne balony i y, ten, i gorset, i y, te, i sopelki. No więc fajnie, no i właśnie przechodzę ten parkour, ale ładnie ten blok wygląda. Jezu, U G H, sorry. Yy, co tu się dzieje? O nie. Czemu? Dobra. Czemu tu jest taka podbijaczka? Nie, nie gadajcie, nie. Ja się po prostu zabiję. No i się zabijam. Yy, no. I sobie pisaliśmy po prostu z Kamloxem dzisiaj. To jest po prostu taka idealna historia z życia. Więc po prostu, yy, no, po prostu, no, sorry, że tak gadam. Yy, I ogólnie, no, i ogólnie, no, ja po prostu nie potrafię gadać czasami. Jak nie mam tematu, jak mi się kończy temat, to mi jest tak smutno, bo nie mam co gadać i gadam jakieś głupoty. I właśnie mówię, no i co, yy, i w ogóle. Yy, więc muszę po prostu czytać więcej książek, książek, yy, co jest moim przeciwieństwem. Napiszcie, kto lubi, kto lubi czytać książki i w ogóle kto to lubi? Kto lubi czytać książki? Przyznać mi się tu się. Przyznać mi się tu się. Mi się tu się. Co? Dobra, ja może tak... Albo może? Bo ona ma niższy level ode mnie, a ona takie triki potrafi. Dobra, S. S, S, S. Jezu! No to super ten parkour. Zobaczmy, ile mam minutek. Już dziewięć minutek. Ja się tak rozgadałam po prostu. No i napiszcie, jaki jest wasz ulubiony youtuber. O, Konkowi też powinnam jeszcze dać. No. I takie życie. Dobra, ja wam pokażę moją kolekcję. To w ogóle nie przeszłam żadnego parkouru dzisiaj. Pokażę wam moją kolekcję yy, dobrych ludzi wznaj. Dobrych ludzi wznaj. Więc y, po prostu super. Princess Leguel mam. Pipek, Pipek Oma mam. Kitty Cube i Kai mam też. A dalej to już nikogo nie mam.
Zobaczcie, tu jest ten piękny Kamlox. Kamlox. To mu uśmieszka, widzicie? Tutaj y, ja, y, no, ja pisząca, o Jezu, ile ja mu uśmiechu dam. Y, I teraz idziemy na Securities. Dobra, szybko, y, o, czekajcie, bo tu, o, to tak powinno być. O. Dobra, i tutaj dałam mu autograf, no. A czy dałam mu ten prezent? Już pokazuję, dałam, nie na gamingu, no U G H. Na gamingu, na gamingu, gamingu, nie. Mm. Dałam mu ten prezent. Patrzcie. A, dobra, Jezu, zesrałam się. Y, y, no. Y, y, I tutaj jest... Przysłałam ci prezent na Movie Star Planet. Dam ci autograf, dam ci Fix za prezent. To były te promienie czarne. Y, przysłałam ci prezent na Movie Star Planet. No. Super. Good time. Y, no. I odbierzemy sobie kryształki. Dobra. Po prostu satisfaction film. Y, no. Mm, no. Y, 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 no. I za dużo, no. Normalnie. Nie wiem, czy ja wam mówiłam. Nie, chyba na tym odcinku nie mówiłam, y, że jest takie coś. Y, magnes odpychający i on odpycha. Zbieram na niego. I na środku Nexusu jest jakaś taka kula. No. Na środku Nexusu jest taka kula. Nie chce mi się omawiać tego... Jezu, tego... Co? Aha, dobra. Tego... Yy, tej aktualizacji, bo ona jest krótka i nie ma sensu jej omawiać. O, i z takich nowości jeszcze. Yy, możecie, yy, możecie wejść i pogłaskać moje zwierzaczki. No. Możecie mi polajkować skinki, o, Lavaran, możecie mi ten... Ogólnie nie rozumiem tego, czemu to ma dziewiętnaście lajków, czemu to ma czterdzieści siedem lajków, czemu to ma siedem lajków, czemu to ma jeden like, czemu to ma trzydzieści jeden lajków, no. Wytychy po prostu. Ten dropper ma dwanaście, no to, to rozumiem. I to na przykład lubisz Mikalo dwadzieścia dziewięć, no. Czemu po prostu? Zobaczcie, i to ciastko ma sześćdziesiąt jeden, po prostu. U G H, sorry, bo mi się psują słuchawki. I w ogóle jest taki okropny dźwięk czasami. No. Ehem, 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 aż się normalnie wygadałam. Yy, no. No, no. Dobra, to, to było na tyle. Do następnego odcinka. Aloha!